Zobaczcie, od czego zależy to, czy zarabiasz 50 razy mniej, czy 50 razy więcej przy wykonywaniu tej samej ilości pracy. Prawdopodobnie jesteś w grupie osób, która mogłaby zarabiać kilkadziesiąt razy więcej, ale z powodu tego, że nie wiesz o tym, o czym ja zaraz tutaj powiem, to dostęp do tego rodzaju zarobków jest dla ciebie nieosiągalny, mimo że z technologicznego punktu widzenia jest to w zasięgu twojej ręki. Dla przykładu powiem Wam, albo może zaraz z przykładami. Na deser będzie przykład z pineską. W historii ludzkości wyodrębniamy cztery epoki. Pierwsza epoka to była epoka zbieracko-łowiecka, potem nastąpiła epoka rolnicza, potem przemysłowa i obecnie od kilkudziesięciu lat żyjemy w epoce informacyjnej, w epoce informacji i pracy opartej na wiedzy. W epoce zbieracko-łowieckiej systemem pracy było zbieranie grzybów, jagód, różnych rzeczy, które można było znaleźć, łowienie ryb i innych zwierząt, polowanie i nazywamy tą epokę epoką zbieracko-łowiecką. Później zrodziło się rolnictwo, stąd nazwa kolejnej epoki, epoka rolnicza. I co ciekawe, przeciętny rolnik, czyli człowiek, który stwierdził, po co ja mam polować, jak ja mogę sobie zwierzęta trzymać w zagrodzie, dać im co nieco jeść, czy puścić je na pastwisko i zamiast biegać po lesie o 4 rano, to pójdę do zagrody, zjem sobie owieczkę czy jakieś inne zwierzątko. To jest bardzo ważne teraz. Przeciętny pracownik pracujący w systemie pracy z epoki rolniczej był 50 razy bardziej wydajny od dobrego zbieracza, łowcy czy myśliwego. Potem nastąpiła epoka przemysłowa. Przeciętny pracownik w systemie pracy z epoki przemysłowej jest 50 razy bardziej wydajny od dobrego rolnika. Obecnie od kilkudziesięciu lat mamy już epokę informacyjną. Efekt pracy w systemie z epoki informacyjnej też jest 50 razy większy niż jeżeli byśmy wykonali tą samą pracę w przestarzałym systemie, czyli w systemie z epoki przemysłowej. Mamy do czynienia dzisiaj z taką sytuacją, że część ludzi, nie wiedząc czemu, potrafi zarabiać kilkaset tysięcy miesięcznie. Tak się dzieje. Przeciętny pracownik funkcjonujący w systemie pracy z epoki informacyjnej jest w stanie wygenerować 50 razy większe zarobki. I to nie dlatego, że on pracuje 50 razy więcej, tylko dlatego, że on tą wartość, którą wprowadza na rynek, wprowadza w najbardziej wydajnym na dzisiaj systemie pracy. Coś chcę Wam pokazać na temat naszej mentalności. Bo ja wiem, że nasza mentalność, ona ma pewne odruchy, które bronią się przed tą wiedzą, którą tutaj Wam zaprezentowałem. Zapewniam Was, że w Polsce jest również epoka informacyjna. I są ludzie, którzy funkcjonują w tych nowoczesnych systemach pracy i zarabiają naprawdę bardzo dobre pieniądze. Ale przykładem na to, że Wy jesteście zamknięci na tego rodzaju pracę, przykładem na to, że problem jest w Waszej głowie, a nie w rzeczywistości, która nas otacza, w której żyjemy, przykładem na to będzie to, że pineskę można wysłać w niecałą minutę. Czyli lokalizację, to gdzie jesteś, możesz wysłać do mnie w niecałą minutę. I większość z Was nie potrafi tego zrobić.
Mimo tego, że każdy z Was ma przynajmniej jedną komórkę w zasięgu ręki, większość z Was nie jest w stanie wysłać do mnie pineski, czyli swojej lokalizacji w przeciągu minuty. Skąd to wiem? Bo pracowałem w takiej branży, że na co dzień obsługiwałem klientów prywatnych. I jak dzwoniłem do ludzi, prosiłem ich o to, żeby wysłali mi pineskę, żebym po prostu bez problemu trafił do celu, no bo to było najprostsze, wiecie, dostajesz pineskę, klikasz i leci. Okazywało się, że rzadko kiedy ktoś bez problemu mi wysyłał pineskę. I to nie dlatego, że technologicznie były jakieś ograniczenia, bo mieli internet w tej czy innej sieci wystarczający do tego, żeby wysłać mi tą pineskę, ale po prostu nie potrafili tego zrobić, dlatego że mentalnie byli zamknięci na tą możliwość. I tak samo jeżeli chodzi o pracę w systemach z epoki informacyjnej jest podobnie. Jest możliwość tą wartość, którą wprowadzacie w systemie z przestarzałej epoki, przepakować w nowy, współczesny system pracy, ale z racji tego, że mentalnie jesteście zamknięci na tą możliwość, tak jak większość z Was jest zamknięta na możliwość wysyłania pineski, bo stwierdziliście, że to dla Was nie jest potrzebne. Tak samo tutaj ta i szereg innych barier mentalnych, podkreślam, mentalnych barier, to nie są bariery, które są rzeczywiste. Ten szereg barier, jakie mamy w umyśle, które składają się na naszą mentalność, powodują to, że my nie jesteśmy w stanie sięgnąć po możliwości, które mogłyby przynieść nam i naszym potomnym 50 razy większe dochody chociażby. Dochody to jest jedno, ale jeżeli chodzi o poziom życia twojego mentalnego, zawodowego, gdzie mógłbyś zafunkcjonować w zupełnie innym systemie pracy niż tylko pójść na 6 i do 14 popracować w tym czy innym zakładzie pracy. Życie można prowadzić na 1000 innych sposobów, ale żeby nas było stać na prowadzenie takiego życia, to niezbędne jest zafunkcjonować w systemach pracy z epoki informacyjnej. Bez zafunkcjonowania w tych nowoczesnych systemach pracy sam skazujesz siebie na niewolniczą pracę w systemie z epoki przemysłowej. Czyli po tygodniu takiej pracy 40 czy czasami 50 godzinach jesteś wydrylowany, jedyne co możesz zrobić, to się wyspać. A skąd tutaj wziąć czas na zarabianie większych pieniędzy, których coraz bardziej będzie brakować? Energia, to wszystko, patrzcie jak to rośnie. Różnice w tym, kto w jakiej mentalności zawodowej i zawodowo, gdzie kto utkwił, to tak naprawdę będzie widać po naszych dzieciach. Tak samo jak po dzieciach moich dziadków, którzy utkwili w epoce rolniczej, mentalnie i zawodowo, tak jak i jedni, tak i drudzy moi dziadkowie byli rolnikami, mimo że mogli pracować w przemyśle, ustawili się w złej kolejce, jak to powiedział mój jeden znajomy. On się ustawił w bardzo dobrej kolejce, jest bardzo przedsiębiorczą i bogatą też osobą. No to oni ustawili się w takiej kolejce, gdzie nie było ich stać na to, żeby moich rodziców wysłać na studia, mimo że moi rodzice mieli głowę do nauki, ale musieli pracować w polu.
Dlatego, że ich rodzice, moi dziadkowie, mentalnie i zawodowo utkwili w systemie pracy, który był 50 razy mniej wydajny, mniej owocny od wtedy już funkcjonującego w Polsce systemu pracy z epoki przemysłowej. Dlatego bardzo istotne jest, żeby dzisiaj wybudzić się na to, że jest epoka informacyjna, bo jak ty się dzisiaj z tego nie obudzisz, to po twoich dzieciach będzie widać, że tatuś się pomylił, że mamusia się pomyliła, że robią co mogą, ale i tak nie starcza. Zarabianie pieniędzy to jest taki trochę temat śliski i owiany wieloma poglądami, że to nie zawsze jest najważniejsze. Ja też uważam, że zarabianie pieniędzy nie jest najważniejsze. W Królestwie Bożym chociażby kwestie materialne są na ostatnim miejscu. Ale to, że coś jest na ostatnim miejscu w hierarchii wartości, to nie znaczy, że mam wykazywać się ignorancją, głupotą albo ograniczeniem swojego potencjału. Bo tą wartość, którą ty wprowadzasz na rynek w systemie pracy z epoki przemysłowej, mógłbyś wprowadzić w systemie pracy z epoki informacyjnej. To raz, że zarobisz kilkadziesiąt razy więcej. Jak będziesz miał za dużo tych pieniędzy, to będzie można to oddać do jednego czy drugiego sierocińca, oddać ubogim, jeżeli tych pieniędzy stwierdzisz, że masz za dużo. Poza tym wartość, jaką wprowadzisz na rynek, będzie o wiele większa, dlatego że w systemie pracy z epoki informacyjnej wprowadzisz na o wiele szerszą skalę, wykorzystując właśnie ten system pracy. Zamykając się w systemie z epoki przemysłowej, to ile ty tam tej wartości możesz wprowadzać? Od 6 do 14. Ograniczoną ilość. Natomiast w systemach pracy z epoki informacyjnej tą wartość, jaką wprowadzasz na rynek, możesz wprowadzać również wtedy, kiedy śpisz, dlatego że wprowadzają za ciebie system. Pokazuje możliwości, jakie są, na które możesz być zamknięty, tak jak zamknięty jesteś na te wysyłanie pineski, no bo po co ci tą pineskę wysyłać, nie? Usprawnisz komuś tylko dojazd do ciebie, gdzie ktoś i tak powinien sobie sam poradzić. No tak, tak to wygląda. Natomiast jeżeli jesteś zamknięty na tą pineskę, która powoduje 50 razy większe zarobki, która decyduje o tym, czy zarabiasz 50 razy więcej, czy 50 razy mniej, to może dzisiaj nie dostrzegasz, do czego może doprowadzić twoja ignorancja, ale za 20 lat na pewno będziesz wiedział, o czym ci mówiłem. Pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.